Siemanko. Dzisiaj postanowiłem nagrać dla Was taki filmik, na co zwrócić uwagę przy kupnie używanego quada. Zadawaliście mi często takie pytania, więc nagramy filmik. Postaram się to tak szybko pokazać, żeby filmik nie trwał pół godzinki. Także co? Lecimy. Najpierw wygląd zewnętrzny. Patrzymy, jak wygląda quad, jaki stan jest plastików i tak dalej. Czy nie jest ostro zagruzowany, bo takich egzemplarzy na rynku wtórnym jest niestety bardzo dużo. Ja widziałem już, już sporo tak zwanych zajechańcy. Także ja odpuściłbym sobie takiego quada, nawet jeśli jego cena jest dużo tańsza, a wygląda on tragicznie, to no ja bym go nie kupował, bo będą kłopoty. Na pewno będzie wszystko w nim do roboty. Jak wiecie, silnik lub nie wiecie, remont silnika może wynieść nawet siedem tysięcy. Yy, także nie jest to tanie. Yy, łożyska czy tulejki do zawieszenia, czy, czy amortyzatory też są bardzo drogie. Dlatego ja bym odpuścił sobie taki sprzęt i poszukał y, czegoś bardziej zadbanego. Wiadomo, jest to quad, mm, więc nie będzie nigdy idealny. Y, tym bardziej jeśli jest y, używany, ma on kilka lat. Mm, gdzieś tam zawsze te ślady użytkowania będą widoczne. Y, mój jest teoretycznie teraz y, w ładnym stanie, ale jak wiecie, robiłem całkowitą odbudowę, swap silnika i, i, i wszystko było praktycznie zmieniane, zostały plastiki tylko i, i na nich też właśnie widać ślady użytkowania. Tu są, nie wiem czy to kamera pokaże, od krzaków wiadomo są, są zarysowania, ale tym się nie przejmujemy. Ogólnie plastiki są w dobrym stanie, nie są klejone czy coś połamane, trytytkowane czy spawane. E, także ja je zostawiłem. Chciałem je wymienić, bo jak już wszystko robiłem, to mówię, e, zmienię też plastiki, ale, ale e, cena trzy tysiące chyba trzysta, e, no troszeczkę mnie zszokowała i mówię, dobra, jak miałem jeszcze połamane, to mógłbym to wymienić, ale, ale na razie zostawiam. Ale dobra, nie o tym. Lecimy dalej. E, Czyli yy, wygląd zewnętrzny, zwracamy uwagę, no bo też jeśli właśnie gdzieś, dajmy na to grip, manetka jest dziurawa, porwana, chłop tego nie wymienił, a kosztują pięćdziesiąt złotych, to wiadomo, że też olej pewnie rzadko wymieniał i tak dalej. Jakieś zerwane lusterko, coś na taśmę przyklejone. No ja nie lubię takich patentów. Jeśli ktoś dba o sprzęt, wymienia wszystko na bieżąco, to, to dba też choć trochę o wygląd zewnętrzny. Co? Przód, przednie zawieszenie. Yy, najczęściej wybijają się tutaj te tulejki. Yy, tam są łożyska. Zestawy naprawcze są też dosyć drogie. Yy, to się często zużywa. Wiadomo, quad pracuje yy, w trudnych warunkach, także lecicie stówką po polach. <laughs> To nie ma się co dziwić. Ja to już wymieniałem chyba trzy razy i szkoda właśnie, że nie nagrałem tego filmiku kilka dni wcześniej, bo miałem tu yy, dolny, górny wahacz, miałem, miałem właśnie wybity, chyba ten jeden też, już wymieniliśmy cały komplet. A sprawdzacie to tak, że szarpiecie sobie. Szarpiecie sobie tak. Widzicie, cały quad teraz lata. A jeśli będą one zużyte, to tutaj będzie, będzie latało, będzie czuć, nawet u mnie było czuć metaliczny taki dźwięk, było słychać, znaczy to samo robicie tutaj z dołem. Jak widać, u mnie wszystko sztywne, ale łatwo to zweryfikujecie, jeśli jest do wymiany, to zaraz to poczujecie, jak będziecie tak szarpać. Możecie też szarpać tutaj w tą stronę, tu, tutaj szarpiecie. Nie jest wszystko sztywne. Amortyzator skrętu czasami wydaje dźwięki, ale to nie, że jest, jest znowu założony, tylko tutaj na tej kulce to tak ma być. Ech. Tu robicie to samo. Szarpiecie machiną. Jeśli będą luzy, to, to tak jak mówię, to od razu, od razu wyczujecie. Ech. Drążki kierownicze to samo. Tu możecie nimi poszarpać. Tak samo od razu wyczujecie. Tak samo możecie robić króciutkie ruchy kierownicą i, i dotykać drążków, żeby zobaczyć, czy tam wszystko jest ok.
Luz na kierownicy też powinniście wyczuć. U mnie tego luzu nie ma, bo tak samo wymieniałem cały, cały zestaw naprawczy sztycy, czyli kolumny kierowniczej. I co? Kolejna rzecz. W przednim zawieszeniu amortyzatory, tutaj te yy, tulejki dolne na łączeniu z wahaczem, górne też lubią się wybijać. <laughs> Też je wymieniałem chyba dwa tygodnie temu. Yy, niestety są niewymienne. Yy. I a koszt amortyzatora w Suzuki, jak dzwoniłem, to trzy tysiące chyba trzysta czterdzieści złotych, tak mi powiedział, za sztukę. Także yy, tulejki trzeba sobie dorobić albo z poliuretanu gdzieś, albo u tokarza. Ja robiłem to u tokarza, bodajże z brązu dorobił. Yy, no i teraz jest wszystko git. Były wybite. A żeby to zweryfikować, to ciągniecie quada do góry, tak jakbyście go chcieli podnosić. Wtedy o, zawieszenie się wtedy całe na, napręża, koła się lekko odrywają od, od podłoża i robicie takie ruchy. Tutaj trzymacie ręką, najlepiej jakby dwie osoby były, bo nie jest to, to łatwe. Jedna osoba niech go właśnie tak, niech go tak podnosi, druga osoba trzyma ręką tutaj na łączeniu amortyzatora z wahaczem tu u góry. Jeśli będzie luz, od razu to będzie słychać. Jak będzie bardzo duży albo mniejszy, to tak samo wyczujecie. Także to jest łatwe do zweryfikowania, jak się wie, jak to robić. Sworznie dolne. Tak samo jeśli będziecie szarpać nim, to powinniście wyczuć. One raczej, one, one szybko się nie zużywają. Też są niewymienne w dolnych wahaczach, w górnych tak, w dolnych trzeba kupić cały wahacz. Ja jeszcze ich nie kupowałem, są w dobrym stanie zarówno dół, jak i góra. Także najczęściej dostają w tyłek, tak jak mówię, tulejki amortyzatora i tulejki wahaczy. To jest standard. Możecie też zwrócić uwagę na tarczę, czy nie jest pofalowana, czy nie jest zdarta, nie ma wżerów. Klocki w jakim są stanie. Ja też wymieniałem teraz kilka dni temu klocki, także jest wszystko git. No i co? I jeśli chodzi o przednie zawieszenie, to chyba tyle.
Przechodzimy do tyłu. W tyle mam założone dystanse po pięć centymetrów na koło i ciężko jest teraz tak złapać quada, bo jest za szeroki. Ale powinno się udać. Jak nie ma dystansów, to jest to łatwiej zrobić. Czy na przykład bashan jest też bardzo wąski, to z tym nie ma problemów. Sprawdzacie, czy nie ma luzów. Wahacz na łączeniu z ramą, to jest tam u góry. Tam najczęściej dochodzi do tego, jeśli jest to bardzo e, już wybite, to e, rzuca kładem jak Żydem po pustym autobusie. <laughs> E, rzuca nim. Tym nie rzucało. L T Z-em akurat nie rzucało, a miałem to wybite, też to wymieniałem. Ale bashan to no tańczył tak po drodze, jakby był krzywy cały. Wymieniłem wtedy w nim te, te łożyska i, i super prosto jeździł. Łapiemy, łapiemy tutaj za koła i próbujemy szarpać na boki. Jeśli będzie wybite, te łożyska będą wybite tam na wahaczu, tak samo poczujecie, że, że jest luz, że coś jest nie tak. Co? Często też łożyska piasty dostają w tyłek. Tam wlatuje, jak już są nie uszczelniacze nieszczelne, woda, piasek i to szybko też się właśnie w kładzie niszczy. Za bardzo, za bardzo też nie ma tego jak pokazać. No, możecie szarpać oczywiście też za ośkę, zobaczyć, czy nie wyczuwacie luzu, ale głównie jeśli to jest zużyte, to jak pchacie quada do tyłu czy do przodu na luzie bez odpalonego silnika, to słychać wtedy taki zgrzyt co jakiś czas. Ja to wymieniałem, <laughs> także też jest git. Zły przykład, <laughs> zły przykład filmiku teraz, bo wszystko wymienione. Ale to, yy, to zweryfikujecie łatwo, jeśli właśnie będziecie go ciągnęli przez parę metrów, pchali, będzie tam takie strzelanie, jakby taki dziwny, dziwne chrupotanie, zgrzyt, zgrzyt. To znaczy, że, że już są łożyska mocno wybite w tej kasecie, w piaście i no i to może okazać się też problemem, bo jeśli ktoś długo tak jeździł, to możliwe, że wahacz macie do wymiany, a cały wahacz też nie jest tani. Kolejną rzeczą sprawdzacie tak samo yy, napęd, w jakim jest stanie. <laughs> U mnie napęd też jest wymieniony. No ja wszystko wymieniałem, jak robiłem odbudowę quada. Yy, I co? Yy, czy to ringi się nie wysypują, bo widziałem już takie też yy, akcje, widziałem patenty, pozwiązywany łańcuch na trytytki. Yy, także pomysłowość niektórych driverów <laughs> jest zarąbista. Yy, no co, no, no, rzecz, rzeczy eksploatacyjne takie, ale to też może mieć wpływ na cenę, więc patrzycie, jak ten łańcuch wygląda, yy, czy nie jest właśnie jakoś, no to będzie też po wyglądzie widać, czy, czy jest ostro suchy, zardzewiały, że ktoś go nie smarował, nie dbał o niego. Łańcuch praktycznie po każdej jeździe trzeba wyczyścić i przesmarować, jeśli chcecie zwiększyć jego żywotność. Także tak to wygląda. Obserwujemy też tarcze, yy, klocki. Tu widać tak samo u mnie nuweta klocki przedwczoraj włożone, ale będziecie od razu widzieć, bo to jest wszystko na wierzchu. Yy, czy, czy klocuszki. O, widzicie, ja mam takie, to nie są wżery jakieś mocne na tarczy, tylko takie porysowania, bo zapomniałem o wymianie tylnych klocków na czas i już mi blacha troszkę tarła i troszkę zniszczyłem tarczę, ale teraz na tych nowych klockach mam nadzieję, że to się, że to się yy, poprawi, już doszlifuje się. <laughs> No, także tu też widzicie, czy klocek jest żyletka, czy, czy nie. Mm. No i co? I to z takich głównych rzeczy to chyba tyle. Sprawdzacie też, jeśli quad ma homologację, sprawdzacie, czy ma światła, kierunkowskazy, klakson, yy, czy po wciśnięciu hamulca nożnego, który mamy tutaj, to jest hamulec na tylnie koła, czy świeci się yy, stop, czy jest w ogóle właśnie czujnik podłączony. Yy, to samo przedni hamulec, tu macie hamulec w ręce i to jest hamulec na przednie koła. Yy. Sprawdzacie też, czy, czy stop świeci, czy czujnik jest popodłączany. Też zawsze można powiedzieć, panie, jak to niepodłączony tu czujnik, muszę kupić i tak dalej. Jeśli chcecie jeździć też czasami po publicznej drodze, to warto, żeby e, ktoś jadąc za wami wiedział, że, że hamujecie czy skręcacie, bo chodzi też o, o wasze bezpieczeństwo, żeby nie wjechał w tyłek, także warto takie rzeczy posprawdzać. Powinien mieć też lusterka, ale to już są takie szczegóły. Klakson, tak jak mówię. I co? Silnik.
Odpalamy, prosimy sprzedawcę, żeby przed waszym przyjazdem nie przepalał maszyny, żeby silnik był zimny. Sprawdzacie to w ten sposób. Dotykacie silnika. Jeśli jest zimny, dotykacie yy, rurek, yy, rury wydechowej od kolektora. Jeśli jest zimniutka, no to wiadomo, że, że nikt maszyny nie odpalał. Yy, I co? Odpalacie go, jeśli odpalił ładnie, nie, nie zadymił, obserwujecie, czy z tłumika nie leci niebieski dym. Nie zadymił, chodzi równiutko. Yy, po rozgrzaniu możecie zapytać, czy, czy jak już się silnik rozgrzeje, czy możecie dać mu do odciny, czyli wciskacie gaz na maksa i sprawdzacie, czy, czy też nie wylatuje dym. Yy. Potem na ciepłym silniku to samo, gasicie maszynę, odpalacie. Powinna palić na tyk, dosłownie, dosłownie dotykacie przycisku odpalania i, i, i powinien grać. Jeśli, jeśli nie gra, jeśli coś nierówno chodzi, to też może być przyczyna gaźnika. Ja tutaj mam akurat teraz wtrysk, bo to jest silnik z Kawasaki zmieniony, ale w oryginale w Suzuki jest silnik jednocylindrowy na gaźniku i też miałem z nim takie problemy, że nie odpalał tak. Znaczy jak go kupiłem, to, to palił pięknie, ale jak później już po jakimś czasie miał problemy, wyczyściliśmy w myjce ultradźwiękowej zestaw naprawczy gaźnika, tak samo powymienialiśmy dysze i tak dalej i kładzik odpalał dosłownie na dotyk. Także jeśli są takie problemy, to, to, to prawdopodobnie będzie to gaźnik. Jeśli nie dymi i tak dalej, chodzi równiutko, zwróćcie uwagę też, czy nie dochodzą jakieś niepokojące dźwięki z silnika, jakieś metaliczne, coś, jakieś stuki, hałas. Normalnie sobie chodzi, także powinno być wtedy ok. Jeśli macie możliwość jazdy próbnej, no to czy, czy wasz znajomy, który już jeździ motocyklem czy quadem, to najlepiej takie osoby zabierać ze sobą, bo, bo zawsze coś więcej będą wiedzieć niż wy. I e, przejechać się, zobaczyć, czy ma moc, czy, czy jeździ normalnie i posprawdzać wszystkie biegi. Hmm, czy wchodzi wsteczny, yy, czy, czy, czy nie wypadają biegi. Yy, problem w L T Z był bodajże z trzecim biegiem. Yy, taki, taka jego wada. U mnie akurat nigdy się to nie działo. Na, jak miałem jeszcze tamten stary silnik, u mnie biegi prac-, wchodziły bardzo dobrze, także nie miałem z tym problemu. Być może ktoś tam to wcześniej naprawiał, nie wiadomo, ale na to też zwracamy uwagę, czy wszystkie biegi są ok, czy nie ma jakiegoś wycieku. Możecie się schylić pod spód, zobaczyć, czy gdzieś tam yy, z uszczelek, czy, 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 z miski, czy, czy ogólnie gdzieś nie widzicie jakiegoś y, wycieku oleju, bo to też już mogą, może świadczyć o, o problemach. No i co? I to chyba tyle. Najważniejsze takie rzeczy, na które zwrócić uwagę, chyba Wam pokazałem. Filmik chyba trwał pół godziny, <laughs> a miał być szybki. Także yy, co? Mam nadzieję, że pomogę niektórym przy kupnie quada. Życzę Wam, żebyście trafiali na yy, fajne egzemplarze, by móc tutaj po polach cisnąć ile wlezie. <laughs> Także co, ja się zawijam. Dzięki za oglądanie i do następnego. Hej.